Ręce wysoko!
Ręce
Ręce wysoko!
Blok! Blok!
Łapnij mu tą nogę! Łap mu tą nogę! Dobrze! Serio, serio!
Dobrze! I do nóg dochodzi!
Nogi, nogi, dobrze! Dobrze!
Adam, w nogi!
Chodzisz!
Dobrze! Lewej zejście! Zejście do nóg! Lewej zejście! Dobrze, do końca!
Nie daj, nie daj, biodra! Biodra! Biodra, tak jest! Tak jest! Dociś go do ziemi! Do ziemi go dociś! Biodra na dół!
Dobra, dobrze!
Ciasno!
Tak jest! Gilotyna, wskakuj! Weź mu gilotyna! Tak jest! Ja! Nie! Mogą, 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 mogą! Ciąg! Ciąg, Adam! Ciąg! Wyciągnie go, mogą pani wszystko zapiął. Zapiął go wszystko. Zapiął go wszystko.
Rozciągaj go, Adam!
Rozciągaj go!
Ciągnij mocno! Biodra do góry!
Biodra do góry!
Dobrze, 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 dobrze.
Ręce na kark! Dobra, Adam! Adam! Adam, na szyję!
Uważaj na przetoczenie, żeby cię nie przewalił!
Ciasno dosiadł!
Biodro nisko!
Biodra nisko, żeby cię nie przetoczył! Trzymaj tą pozycję! Rękę mu daj na górę!
Rękę na górę, na kark!
O tak! Nie, uważaj na przetoczenie, tak jest! Tak jest, uważaj, uważaj teraz!
Uważaj, uważaj, żeby cię nie ten...
Biodra niżej daj!
Daj niżej, bo idzie do, do balachy idzie!
Uważaj! Uważaj na to! Tak jest, trzymaj tą pozycję, trzymaj!
Trzymaj, ręka na kark!
Ręka, o tak jest, tak jest!
O, tak jest.
I kontroluj go, kontroluj go!
Kontroluj!
Zepnij go, o uważaj, uważaj!
Uważaj!
Uważaj, żeby ci... Dobrze!
Dobrze!
Pięknie, jest twój Adam, jest twój, uważaj! Uważaj, nie! Wyciągaj Wyciągaj, tak jest!
Wyciągaj rękę! Tak jest!
I bij!
Tak jest!
Jest!
Na plecy! Trzymaj go! Trzymaj! Ciąg!
Naciągaj!
Ciągnij mu to! Ciągnij mu to!
Ciągnij, rozciąg go!
Rozciągnij go!
Rozciągnij go dobrze! Rozciągnij go!
Ciągnij!
Ciąg!
Chodź, chodź mu na plecy, Adam, chodź mu!
Na plecy, wejdź mu na plecy, Adam! Na plecy, jest!
Jest!
Pięknie!
Jak Dawid się wkurwi, to wiesz, jaką on ma furię, nie? Czy nagrywasz?
Dobrze, idziesz dalej. Przenia. Koniec.
Obalaj, obalaj, pięknie.
Dobrze, Dawid!
Przetocz.
Za rękę przetocz. Przetocz teraz.
Do do szatu!
Przetocz.
Trzymaj! Trzymaj do szat!
Do siebie skręcaj.
Bij, bij, bij!
Mostek, chodzisz mostek.
Stabilizuj!
Przetocz, Słowik, wybij. Jeszcze mocniej, mocniej.
I uderz!
Idź mostem! Idź mostem!
Ręce na biodra i kolano pod spód.
Albo przetocz.
Słowik. Ręce na biodra podbij. Jeszcze, jeszcze, podbij rękę. Podbij rękę.
Jeszcze raz, próbuj jeszcze raz.
Próbuj. Rękę zbij. Przetocz. Wybij, wybij rę... rękami na biodra i włóż kolano.
Bijesz go!
Próbuj, próbuj, próbuj. Słowik, próbuj.
Raz za razem mostku, nie jeszcze raz, dajesz.
Próbuj, jeszcze mocniej za rękę.
Jeszcze raz.
Próbuj. Jeszcze za rękę przetocz. Przetocz. Próbuj.
Mostku!
Za biodra do góry, biodra do góry, bij kolano. Próbuj, mocniej. Próbuj, przytocz. Przychwyt za rękę, przytocz. Zablokuj rękę.
Mostku, puść, puść go.
Przychwyt, przychwyt za nogę i przytocz. Wejście w mostek. Słowik, wejście w mostek. Mostku. Atakuj teraz. Trzymaj, trzymaj go. Idziesz na niego, na niego, na niego. Chodź, wstawaj, trudno, dwójka. Przytocz, przytocz.
On jest słaby w stójce!
Noga na głowę.
Do góry go bierz!
Noga na głowę. Słowik. Dwójka. Słowik, dwójka robisz. Prawa noga, prawa noga do góry, Słowik.
Uważaj na trójkę z rękami.
Prawa noga do, góry, do góry, Słowik. Słowik, prawa noga do góry.
Odepnij głowę i nogami.
Prawa noga.
Nogami, dobrze.
Raz, raz.
Wyżej, wyżej, jeszcze raz! Jeszcze raz, jeszcze! Zapinaj! Próbuj, próbuj, próbuj! Jeszcze raz! Jeszcze!